Zaraz, mam tyle pytań. Start. A. Co za żenada, a myślałam, że choć trochę umiesz. Przepraszam, przyznaję się, zawsze ściągałem na testach. W skali od 0 do 10, twój poziom mocy oceniam na -2. Ale do wieczora zrobię z ciebie typa 7 na 10. Czekaj, odpowiedz na moje pytania. Przecież Alibaba to był facet podobny do Rycha, widziałem na nagraniu. Czy prezydent wiedział, że siejesz terror? I dlaczego to robisz? A więc, jesteś gotowy naprawdę. Słuchaj uważnie, bo nie będę powtarzać. Udawałam faceta dla alibi, łatwe to było, gdyż byłam płaska jak decha z fryzurą na lesbijkę. W nagraniach wyglądałam prawie jak Rychu, a przez telefon tylko używałam męskich końcówek. Moim zadaniem było zaminować statek, a następnie zwabić tam Rycha i Sweeta, by byli tam widziani, jak oddają mocz, co powiązano by z jego wysadzeniem i zwalono by na nich winę za terroryzm w Los Santos. Przy okazji pozbywając się wrogów prezydenta numer 1. Niestety ktoś ich ostrzegł i uciekli. Co jak wiesz, poskutkowało tym, że odparli atak Imperium. Wtedy też dostałam rozkaz, by przenieść się do San Fierro i tam destabilizować rynek swoimi atakami. Przez liczne ataki na małe biznesy i banki zaczęła rosnąć inflacja, a ludzie musieli się zatrudniać w megakorporacjach. W San Fierro udało nam się jednak zlikwidować prawdopodobny ruch oporu w zarodku. W Las Venturas podobnie. Teraz stacjonuję na wsiach. Morduję, okradam, terroryzuję, aby szerzyć strach wśród ludzi, powiększać kryzys, po to by normalizować państwo policyjne imperium, by ludzie sami sprzedawali swoją wolność dla bezpieczeństwa, a to wszystko z rozkazu prezydenta. A ja to robię, bo lubię. Że co, niemożliwe, no niby były podejrzenia, że Rychu to Alibaba, no i też mieliśmy spacyfikować mieszkańców, aby odnaleźć dowody w sprawie Alibaby. Prezydent zaplanował krok po kroku nowy porządek świata, w skrócie najpierw strach, potem kontrola, a na koniec bogacenie się. Musisz przetrawić tą prawdę, a teraz czas na ćwiczenia, prowadź mój pojazd. Niby ta teoria spiskowa trzyma się kupy, ale wykłada się w podstawach, przecież wy takie coś, to musiałoby być zaangażowane mnóstwo ludzi, jak się im niby udaje trzymać to w tajemnicy? A, to pewnie nie wiesz, na czym polega grupa buraków, opowiem ci w czasie jazdy. O matko, co się stało temu pojazdowi? Rozwalałam ludziom trawniki i płoty, no już gazu, do Palomino Creek. Ilu nas jest? Po ostatnich walkach i atakach zostało 80 ludzi, a większość i tak strzeże granic dzielnic. To nasz koniec. Lopez, a są jakieś dobre wieści? Będziemy to oglądać w pierwszym rzędzie. Skoczyć po chipsy. Żałuję, że ciebie wysłałem, Dionizy. Stachu zdążył już 3 razy do kibla pobiec, a mieszka na drugim końcu dzielnicy. Oj tam, ale powiadomiłem wszystkich ziomków na terenach kontrolowanych przez GROW. Znalazłem też dziurę w murze berlińskim i przedarłem się do wschodniego Los Santos, gdzie przekazałem instrukcję ziomkom, gdy tylko się zbiorą, cały nasz gang wkroczy do akcji. Na wyzwolonym terenie było nas jakieś 150, ale wraz z ziomkami z zewnątrz to będzie jakieś 2000 ludzi. Cofam co powiedziałem, nie spodziewałem się tego po tobie.
A czego się spodziewałeś, hiszpańskiej inkwizycji? Panowie, było miło z wami współpracować. Nasz sen o wolności okazał się tylko snem. Imperium i tak nas sprzątnie, więc pozbierajmy ze sobą tyle balasów, ile się da. Atakujemy na 3. Raz. Dwa. No i nikt nie spodziewa się hiszpańskiej inkwi, a nie ten dialog. Nikt nie spodziewa się balasów popierających Grow. Edmund, co ty odwalasz, taka samowolka bez szefa. Wojtek. Co ty tu robisz? Przecież grałeś w GTA 4 na playu, którego podłączyłeś pod akumulator w twojej Skodzie. Niestety, silnik się w niej zatarł. Przybywam, by dać kres twojej rewolucji październikowej. Szef przepadł, więc to ja powinienem zostać nowym dowódcą. W końcu byłem jego prawą ręką. Ale Feluś był leworęczny. A ja byłem jego zaufanym księgowym, więc to ja jestem nowym szefem i popieram Grow, tak jak połowa balasów z Willowfield. Nie licząc wolności, całą tą broń, jaką macie, to została po policjantach, których zabił Rychu lub inni z gangu Grow. Wisimy im sporo. A dupa tam, jak rozwalimy Grow, to Imperium obsypie nas kaską i koksem. Tu nas czeka tylko bieda i śmierć. Jest nas za mało, a z bronią to u nas deficyt w przeliczeniu na osobę większy od kontrofensywy ruskich pod Stalingradem. Nie będzie mi rozkazywać typek, udający laskę na Skype'ie pod nickiem Seksiara20, by bajerować facetów. Może i zerwałem do pewnego przystojnego lekarza na Skype'ie, może i jestem gejem, może i mam to po tacie, który może jest tu proboszczem. Ale przynajmniej nie jestem furasem, jak ty. To nie moja wina, w młodości tyle bajek ze zwierzątkami oglądałem, w większości zwierzodziewczyny były tam przeseksualizowane, rzuciło mi się na psychę. No to, kogo mamy słuchać? Wojtek i Edmund zawsze byli zaraz za Felusiem. Uff, na szczęście gdy ktoś wypowiada magiczny tekst o hiszpańskiej inkwizycji, to coś znienacka się pojawia. Sweet, co ty odwalasz? Ej, wracaj tu. O cholera, ty to jednak masz jaja. Proponuję rozwiązanie waszego wewnętrznego konfliktu. Urządzicie głosowanie, ten kto zyska większość na wyzwolonej dzielnicy wygra i swój plan wcieli w życie. Nie trzeba żadnego głosowania, bo i tak wygram. A więc nie musisz się go obawiać. Kurde, ale sobie w stopę strzeliłem. Mój gang wstrzyma się od głosu. Wierzę, że mieszkańcy wiedzą, że tylko Grow może postawić się Imperium i że oni też chcą z nim walczyć. Dobra, więc się zgadzam. Ja również. Zobaczysz, Sweet, udowodnię, że niewielu cię popiera.
Sweet, niezły pomysł z tą grą na czas. To nie gra na czas, ja naprawdę wierzę w naszych mieszkańców. Poza tym, musimy się pogodzić z naszymi podejrzeniami. Nie Sweet, nie mów tego. Być może Rychu nie dał rady. Co ty gadasz, przecież to Rychu. Już by był. 3 razy zdążyłby okrążyć Las Venturas, zbajerować kilka lasek, obejrzeć maraton Królika Bugsa i wrócić drzwiami Gerdy. Niestety, to prawda, ale zawsze stawialiśmy na Rycha, więc to się za nami ciągnie. Nie myślałem, że to powiem, ale Mietek, zorganizujesz milicję, pozbieraj wszystkich, co pilnują mojego domu, trzeba temperować przestępców, którzy okradają mieszkańców. Zenon, ty się zajmiesz inflacją, weź szefa McDonalda, może coś jeszcze wymyśli. Bez tego morale będą spadały, Imperium tylko na tym skorzysta. A ty Sweet, spróbuj zorganizować plan obrony. Powodzenia panowie. Dionizy, zbierzesz głosy. Hola hola, jest stroną w wyborach, może manipulować głosami. To może twój stary zbierze głosy do tacy? To może ja je zbiorę. Jestem El Bentenio Smokio, statystycznie przeciętny imigrant bez poglądów czy zdania, a oto i mój dowód osobisty, będę skuteczny jak Tommy Lee Jones, ściganym. Ta rekomendacja brzmi legitnie. Dobra, zbieraj je. Wróćcie do nas, a obiecujemy, że nikt nie poniesie odpowiedzialności za swoją zdradę. Wrócicie do tego, co było. Zdradźcie wrogów, Sweeta oraz Rycha. Tu was nic nie czeka. Macie czas do wieczora. Jacek i Placek. Dawno was nie widziałem. Sweet wysłał nas, by ciebie szukać. I nie raczył nam zadzwonić, że się odnalazłeś. Wróciliśmy dopiero wczoraj. Czuję, że już zawsze będziecie mi wypominać zakup danonka i drożdżówki w Żabce. Powiedzcie lepiej, jak wygląda sytuacja na froncie. Powoli odbijaliśmy idlwot, ale stanęliśmy w miejscu, amunicji to już prawie nie mamy. W czołgu góra ze 3 pociski zostały. Wojsko Imperium ustawiło przejścia graniczne i legitymują każdego, co wraca. Z jakiegoś powodu nie zatrzymują emigrantów. Choć i tak na jednego przybytego mamy 10, co od nas ucieka. Zapewne się przegrupowują i zaatakują wieczorem, dlatego te teksty w głośnikach słychać. Musimy tu zbudować fortyfikacje. Potrzebujemy więcej ammo oraz więcej ludzi. Tu jest nas za mało i jesteśmy zmęczeni. Chciałbym wam pomóc, ale nic nie poradzę, wszędzie brakuje nam ludzi, powiem wprost. Musicie mnie przepuścić, mam super ważną misję od Sweeta, mam przekraść się na teren wroga do pizzerii i ją ukraść. Masz jakiś plan? Ja mam tylko improwizację. Na początek to się przebierz, jak wejdziesz tam w stroju grow, to od razu jakiś kamper cię skasuje ze snajpy. Kupię sobie coś zarąbistego. Po czym każdej lasce nogi się osuną? Jak robić rewolucję? To z klasą. Zapomniałem o turboinflacji i za koszulkę trzeba zapłacić teraz 200 tysięcy złotych. Na szczęście znalazłem ten gustowny worek po ziemniakach w kącie. To powodzenia, Gerda. Lepiej się nie przyczajaj, bo wojsko zacznie coś podejrzewać. Racja, trzymajcie się panowie.
Wielu imigrantów było właśnie z tej dzielnicy. Teraz tu nikogo nie ma, to ziemia niczyja. Martwy glina, wezmę jego broń i dokumenty, by mnie przepuścili. Upadły na ziemię. Najpierw znikły gwiazdki, potem pewien spray przestał działać, a teraz jeszcze broń zamiast lewitować to spada? Może jest zepsuta. Wezmę tylko te papiery. Czy to przejście graniczne? Ej ty, kieruj się w lewo. Zrozumiałem, panie policaju. Tam już było więcej żołnierzy, niż jak my mamy na pierwszej linii obrony. Wystarczy, że każdy ziomek załatwi po 50, matematyka górą. A tam co się dzieje? Spróbuję zebrać dane wywiadowcze. No i wszystko jasne. Gówno słyszę. A czy widzę coś nietypowego? Zupełnie nowe skiny. Jeszcze takich nie spotkałem. Nie wyglądają na typowych poborowych, tamtych bez trudu dało się przekabacić na naszą stronę. Czy to nie ten Monster Truck, co Sweet kupił na raty 100% i miał go spłacać przez następne 40 lat? Nie, tamten nie miał wgniecionego zderzaka. Tu widać dachy kilku czołgów, pewnie jest ich tam więcej. My mamy z biedą dwa. Że też przejście graniczne ustawili akurat tutaj, kilka metrów dalej, i można by ją uznać za nasz teren. Tutaj, panie migrancie, wylegitymujemy pana. Nie spodziewałem się takiej kultury. A ten co? Syn człowieka i czołgu? Nieźle się tu urządzili. Witamy pana. Pracują tu takie piękne panie, nie mogą być złe. Ma pan dokumenty? Mam tylko żółte papiery. Dobra, sprawdźmy. Wzrost, brak, oczy, 1,80 m, znaki szczególne, zielony. Na zdjęciu jest biały facet z wąsem. Możesz to wyjaśnić? Jestem technikiem spawaczem powierzchni wodnych. No i tak spawałem, że mnie opaliło. A więc wszystko się zgadza. Proszę się zgłosić do budynku pizzerii w celu sprawdzenia pańskiego stanu zdrowia. No i git. Ma pan nakaz zostania przebadanym, zapraszamy do budynku. Ale fajnie, na NFZ to najbliższy termin mam do dentysty za 10 lat. W sumie tak źle tu nie jest, można z bankomatu skorzystać, a i lody rozdają, jeszcze skorzystam. Może i darmową pizzę dostanę. Co tu się stało?
It's 'cause a fucked up childhood. It's the way that I am. It's got me in a state where I don't give a damn. I guess I'll be another victim.
Jesteś Ryder. Za dużo koksu i wody. Ryder myśli, że jest Outlookiem. Ciekawe, gdzie go wcięło. Outlook. Nie znam. Zepsułem Ryderowi mózg. Znowu. No nie poznaję go.
Rychu, chodź, znalazłam coś ciekawego.
My niggas is gonna that ain't good. Got follow in the footsteps of that bitch smoke from the damn hood.
Miałaś mówić kapitan, a zresztą, moja głowa. Mam już chyba z 10 promili we krwi, niepotrzebnie wódkę popijałem z Pietrusem.
So much for the role model.
Co tam ciekawego znalazłaś, o kurde. No właśnie Rychu, skład amunicji. Karabinki M4 oraz MP5. MP5? A ja myślałem, że MP3 to szczyt techniki. Tylko czemu nie lewitują jak przystało na normalną broń? Pewnie by się więcej zmieściło w stojakach Rychu. Tu pisze, że jest ich 230 na stanie. Problem broni częściowo rozwiązany. Nieźle się spisałaś lalka, chyba wręczę ci medal. No Peweks, praktycznie to beze mnie, byłbyś już w mrocznej dupie Imperium. A co jest za tymi drzwiami? To chyba tylko jakaś tapeta, bo nie idzie ich ruszyć. Wierzę ci na słowo. Już minęły prawie 4 godziny, chodźmy na mostek. Uff, odszedł. To był doskonały pomysł, by schować się w maszynowni i zareglować drzwi. Majtku Pulaski, ale czemu nie atakujemy? Chyba ocipiałeś. Ich jest co najmniej dwóch, a nas tylko 30. Zobaczymy dokąd dotrze i wtedy wezwiemy siły Imperium. Dobra Ryder, mów, to tutaj? Ryder, ale z ciebie minka faja. Zenon miał 7 promili i prosto chodził, a Heniek to miał 11 promili i pracował. To nic nie da Rychu. Ryder, jak zaraz wytrzeźwiejesz, to oddam ci zakitraszoną Maryśkę z twojej platacji. Ryder zgłasza gotowość do służby. Zaraz, jak to niby możliwe? No niemożliwe. Na szczęście, Ryder o tym nie wiedział. Rychu, autopilot pokazuje, że jeszcze jest kilometr do celu. No to będzie spacerek. Co jest? Alarm. O nie, wpadliśmy na zgliczowaną wodę. Rychu łap za stery. Co tu się dzieje? O w mordę. Rzuca nas na wszystkie strony. Nawet nieźle mi idzie. Co ty pieprzysz? Silniki są przeciążone. Wywraca środkiem łodzi jak w pralce. Zgliczowana woda uderza w kadłub jak artyleria, coraz więcej przecieków. Uszkodziło alternator. Lalka, ratuj alkohol. O w dupę, tsunami jak na 2012. Włączam zasilanie awaryjne. Kiedy nauczyliście się obsługi łodzi podwodnej? Mówię, że włączam, a nie, że włączyła. Przyciski na oślep wciskam. Przekierować resztki mocy do napędu, walę cała naprzód. To mi wciska w dupę nogę, miałem gorsze tripy. Wszyscy zginiemy. Udało się. Wszyscy cali? Tak Rychu, nie, tyle poległo, nikt się nie ostał. Mam dobrą i złą nowinę. Wal dobrą. Chyba jesteśmy. No to świetnie, a ta zła? Łódź nadaje się co najwyżej na złom, może dam radę się zanurzyć, ale nie obiecuję, że trafimy na konwersję do Alfy GTA San Andreas. No to teraz, może wykazać się kapitan Rychu. I tak nie damy rady wrócić. Ciśniemy. To pewnie potrwa, macie karty?